Siła i piękno Jaworza wypływają wprost z unikalnych walorów przyrodniczych i wspaniałych plenerów opisanych górskimi szczytami i dolinami.
Widok na góry i tężnie.
Naszym dziedzictwem, docenianym już przez przedwojennych kuracjuszy uzdrowiska Jaworze-Zdrój, jest specyficzny mikroklimat oraz wspaniałe górskie powietrze. To z przeświadczenia o konieczności zachowania tych walorów dla kolejnych pokoleń wdrożyliśmy wiele projektów na rzecz społeczeństwa ekologicznego. Jeszcze kilka lat temu powietrza nie można było tu zobaczyć, ale dało się je poczuć, szczególnie w sezonie grzewczym. Teraz już wiemy, że to, czym oddychamy, wpływa na nasze samopoczucie i zdrowie. Dlatego zaczęliśmy badać jakość powietrza i skalę zanieczyszczeń. Na początek pojawiły się pyłomierze i stacja pogody, które informowały mieszkańców o zanieczyszczeniu za pośrednictwem strony internetowej. Kolejnym krokiem było pojawienie się słupków badających powietrze przy placówkach oświatowych w centrum miejscowości oraz przy budynku Urzędu Gminy. Ich kolor informuje w czasie rzeczywistym o tym, czym oddychamy. W ramach działań gminnych szkoły i przedszkola otrzymały także oczyszczacze powietrza dbające o dobre warunki do przebywania w pomieszczeniach przeznaczonych dla najmłodszych jaworzan.
Widok szkoły z graffiti na ścianie.
W Jaworzu wiemy, że to, czym oddychamy, zależy od nas. Dlatego wspieramy mieszkańców w wymianie źródeł ciepła na ekologiczne poprzez dotacje do nowoczesnych kotłowni gazowych czy węglowych piątej generacji.
Widoczne są ogniwa fotowoltaiczne na dachu szkoły.
EKOlogiczne Jaworze to także produkcja czystej energii elektrycznej. Dzięki funduszom unijnym prąd pozyskujemy z instalacji fotowoltaicznych zlokalizowanych w szkole podstawowej nr 1,
Widok z lotu ptaka na szkołę i stadion.
Muzeum Fauny i Flory Morskiej i Śródlądowej, Szkole Podstawowej nr 2,
W pierwszym planie szkoła, w tle zachód słońca i oświetlony stadion Orlik.
Przedszkolu nr 2,
Widać przedszkole i ogniwa fotowoltaiczne razem z przedszkolakami na placu zabaw.
Ośrodku Zdrowia,
Widok na dach ośrodka zdrowia wraz z fotowoltaiką.
Budynku zaplecza sportowego przy ulicy Koralowej oraz Urzędzie Gminy Jaworze.
Widok na cały kompleks budynków Urzędu Gminy z zainstalowaną fotowoltaiką.
Wciąż poszukujemy także możliwości dofinansowań dla rozwiązań ekologicznych przeznaczonych dla indywidualnych gospodarstw domowych. Negatywne dla klimatu zmiany powodujemy od wielu lat. Świadomi tego, jak wiele czasu i pracy przed nami, żeby odwrócić te destrukcyjne procesy, chcemy w Jaworzu zacząć tą walkę jak najszybciej. Nasza planeta jest jedynym domem, który mamy.